Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a to będzie bardzo króciutki filmik, tak jak zresztą w tytule z etheria: Restart. Otóż będzie to filmik z otwierania darmowej S S R-ki, bo w końcu mogłem to zrobić, miałem jeden dzień w plecy przez rerolle. Także mamy coś takiego jak, nie tutaj, gdzie to było tutaj, ja już tego w ogóle nie mam chyba, nie? W każdym razie był ten taki evencik z Commission, czyli pierw dostawaliśmy Lingluo po siódmym dniu, a następnie darmową S S R-kę. No tak szukam, szukam, ale mi to chyba po prostu zniknęło, nie? Już nawet nie pamiętam, gdzie to było, aczkolwiek ja tego w ogóle tutaj nie widzę, więc musiało mi to zniknąć. W każdym razie po czternastym dniu, czyli równo po dwóch tygodniach, po zrobieniu wszystkich zadań, każdy z nas, czyli ja, wy i wszyscy inni, powinniśmy dostać coś takiego, nie? Taki oto czerwony tutaj Quantum Prototype. No i tutaj jest gwarantowana S S R-ka, to może być zwykła S S R-ka, to może być też Light and Dark, czyli na przykład Heinrich, jak tutaj mamy. Generalnie jest to gwarant absolutny, siedemdziesiąt pięć procent na bazową S S R-kę i dwadzieścia pięć procent na S S R-kę Light and Dark. I może powiem, co ja bym chciał dostać. Jeżeli chodzi o postacie tutaj rzadsze, Light and Dark, no to oczywiście brakuje mi Shadow Sani i brakuje mi Doki Doki, więc chciałbym je dostać. Celince nie mam, ale nie chcę. Lilith mam. Rahu byłby spoko. Tsukiyomi też by była spoko. Borgne nie mam, Xiady nie mam. Xiada by była ok, nawet, bo widziałem, że w wielu miejscach się przydaje. Rosa ok, Mia powiedzmy. Weroniki nie chcę, Bejotin, ale najbardziej chyba ze zwykłych postaci zależy mi na Rahu, Rosie lub na Bejotin. No i Doki Doki i oczywiście Sania, więc coś z tej piątki bym poprosił. No a jeżeli miałbym dostać kopię, co jest niestety bardzo prawdopodobne, bo sporo postaci mam, no to żeby była to kopia do jakiejś fajnej postaci, tak, po prostu, która jest używalna, której używam. Lecimy, nie ma co przedłużać. Zobaczmy, co dostanę z gwaranta, czy to będzie facet, czy kobita. Kobita. No nie. Masakra. Także gwarantowana S S R-ka u mnie przynajmniej to... No niestety, ale dramat, nie? Myślałem, że będzie lepiej. Jest to nowa postać, więc teoretycznie spoko. Mam już pięćdziesiąt, czterdzieści siedem postaci, czyli jeszcze dwunastu mi brakuje. Fajnie, że postać nowa, bo zależy mi jak na największej ilości postaci, ale no nie na niej. Nie wiem, czy ona jest gdziekolwiek używalna.
W każdym razie jest to jedna z gorszych S S R-ek. Także tak by to wyglądało u mnie. Jeżeli zrobiliście już też waszą darmową S S R-kę, to śmiało napiszcie w komentarzach, co dostaliście. Możecie wymieniać swoje lili, swoich masjachów, swoje jakieś fajne postacie, rosy. No ja dostałem niestety bardzo słabą postać. Życzę wam powodzenia w waszych summonach, jeżeli jeszcze przed wami darmowa S S R-ka gwarantowana. No i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.